Witam serdecznie na rozpoczęciu ostatniego tygodnia wakacji. Wszystko wygląda na to, że ich koniec jest nieunikniony, ale na szczęście pogoda w dalszym ciągu dopisuje. Jesień zbliża się jednak wielkimi krokami, stąd w dzisiejszym katalogu Lidla przyciągnąć uwagę mogą tak zwane soft shelle. Te lekkie i wygodne kurtki idealnie spisują się w czasie, gdy jest nieco chłodniej i deszczowo, ale do zimy jeszcze daleko. Ostatnia zima to nawet była tak łagodna, że tego typu okrycie mogło spokojnie służyć podczas całego jej okresu. Obecne w Lidlu produkty Crivit do tego są niedrogie i naprawdę bardzo dobre jakościowo, co zakup taki zawsze czyni udanym. Dzisiejszy katalog nie tylko jednak odzieżą jest wypełniony, ale także i zawsze wypatrywanymi przez klientów urządzeniami i akcesoriami kuchennymi. Pojawi się też całkiem spora kolekcja obuwia. Tak więc zawartość najświeższego katalogu Lidla może być dla wielu osób bardzo interesująca, a kupione na jej podstawie produkty służyć zadowoleniu w niejednym domu. Zachęcam zatem do bliższego zapoznania się i wypatrzenia interesujących Państwa pozycji. Przypominam także o możliwości subskrybowania kanału Gazetki i Promocje, gdzie codziennie aktualne oferty ulubionych sklepów Polaków zbierają się w jednym miejscu, aby było je wygodnie śledzić. Życzę jeszcze tylko udanych zakupów i miłego dnia.